Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa, bieżąca analiza techniczna, czyli zwyczajowo zaglądamy do wykresów walutowych, surowcowych i indeksowych. Na pierwszy rzut idzie dolar amerykański, który w ostatnim czasie odzyskał troszeczkę swojej wartości, ale nie są to jeszcze jakieś znaczące parametry, więc okolice sto cztery pięćdziesiąt pozostają najbliższym możliwym oporem dla tego instrumentu. Trochę się ociąga nam ta korekta, w sensie wyciąga się w czasie, no bo w cenie jest ona relatywnie krótka, więc czekamy prawdopodobnie na jakieś kluczowe informacje z rynku, które napędzą nam ten ruch ceny w najbliższych dniach. Dolar amerykański, przepraszam, euro U S D, czyli pośrednio też i dolar amerykański, w tendencji spadkowej wspólna waluta europejska, notowania schodzą już poniżej poziomu dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych rozciągniętego na całej tej fali umocnienia wspólnej waluty europejskiej z poprzednich tygodni, więc tendencja spadkowa według mnie ma szansę dotrzeć do jeden zero sześć siedemdziesiąt, aczkolwiek to, co już wspomniałem, w ostatnich dniach mamy znaczące wyhamowanie, zmienność maleje, ale nie zmienia to charakterystyki wykresu, a tutaj dołki i szczyty są skierowane jak na razie na południe. Euro C H F systematycznie broni żółtej strefy zero dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia. Ona naprzemiennie, raz jest oporem, raz jest wsparciem, ponieważ jest atakowana teraz od góry, no to oczywiście nadajemy jej nazwę wsparcia, co powinno przynieść nam kolejny ruch wzrostowy, wzrostowy w stronę zero dziewięćdziesiąt siedem. Czekamy cierpliwie, czy ten scenariusz się tutaj uwiarygodni. Dobrze by było, gdyby popyt pokazał, na co potrafi, czyli zostawił nam jakiś szczególny sygnał, chociażby ze strony formacji świecowych. Jak na razie tego nie widać. Dzisiejsza sesja jest w całości w obrębie wczorajszej, czyli mamy coś w klasyce Inside Bara, a Inside Bar, bar z kolei wymusza cierpliwość, bo dopiero wyjście poza zakres amplitudy wahań z dnia wczorajszego dawałoby nam tutaj jakiś kierunek, czyli musielibyśmy jeszcze poczekać do jutra. Ale tak czy tak testowane jest wsparcie zero dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia. Funt brytyjski o szczytach, które nakładają się na siebie, czyli po każdym zrobieniu wyższej wartości notowania schodziły dość nisko. To wyhamowało nam oczywiście tendencję umocnienia funta brytyjskiego, ale też nie przeniosło się na test wsparcia jeden dwadzieścia osiem, więc cierpliwie czekamy, czy uda się zrealizować ten scenariusz. Tam lokalnie nowy, niższy dołek się pojawił już. Mowa tutaj oczywiście o zejściu poniżej minimów, które są z połowy tego miesiąca, konkretnie z osiemnastego, jeden dwadzieścia dwa, przepraszam, jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. No i teraz ta przestrzeń, widać, że tutaj tworzą się nam szczyty, co oczywiście powinno nam nieść ruch umacniający w tym przypadku dolara amerykańskiego. O tym wsparciu zielonym już wspomniałem. Przejdźmy do instrumentów z dolarem na początku, czyli U S D C A D, do którego zaglądamy rzadziej. E, tutaj mamy kształt, który po tym ruchu w stronę tam jeden czterdzieści siedem i naruszeniu tego poziomu, ale warto o nim może dwa słowa powiedzieć, bo to jest przestrzeń, która ma bardzo dobrą historię, jeżeli chodzi o kształtowanie punktów zwrotnych z ostatnich dziesięciu lat. W dwa tysiące piętnastym powstał tutaj kluczowy szczyt, potem powtórka z historii w dwa tysiące dwudziestym i kolejne pięć lat mija i znowu jesteśmy w tym miejscu. Zwyczajowo była to zapowiedź większego tąpnięcia na parze walutowej U S D C A D, więc idąc tym torem może się okazać, że to, co widzimy na wykresie dziennym, szczególnie w ujęciu pomarańczowej strefy, to są ramiona z formacji głowy z ramionami jeden czterdzieści cztery osiemdziesiąt jako silny opór, na aktualnie przełamywane jest wsparcie jeden czterdzieści dwa osiemdziesiąt. To otworzyłoby drogę rzeczywiście do większej przeceny, już nawet poniżej jeden czterdzieści, ja będę zerkał jeden trzydzieści dziewięć, to jest ciekawe miejsce, patrząc z perspektywy tygodniówki, a chyba w takich skalach powoli będziemy musieli rozpatrywać ruchy na tym instrumencie. Większą aktywność w podaży widać nie tylko w postaci aktualnego próby przełamania żółtej strefy, ale też i na wskaźnikach widać, że ta tendencja utrwala się w kierunku spadkowym. U S D C H F broni zero osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, ciekawe miejsce na dołek, ale raczej w wersji lokalnej. Podskoki popytu, które rozpoczynały się w pomarańczowej strefie, zwykle kończyły się gdzieś tam w okolicach zero osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt. Tam jeszcze notania, notowania nie dotarły w ostatnich dniach, więc cierpliwie czekamy, czy uda się je większa aprecjacja dolara amerykańskiego, czy też ta korekta już jest zakończona i powinniśmy spoglądać na niższe wartości. Tutaj jako potencjalny schemat do powtórki ja będę szczególnie przyglądał się temu, co się działo w okresie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, drugie półrocze, bo mieliśmy w lipcu, pod koniec lipca zatrzymanie właśnie na pomarańczowej strefie, podskok do zero osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt, po czym szybkie tąpnięcie do zero osiemdziesiąt pięć. Więc czekam cierpliwie, czy ten scenariusz ma, będzie miał tutaj aplikację. Jeżeli tak, no to oczywiście to coś, co się aktualnie dzieje od kilku dni, musimy nazwać ruchem korekcyjnym. U S D J N, jesteśmy bardzo wysoko na jenie, tam jest problem ze zrobieniem nowych szczytów. Tutaj są dwa kluczowe opory na tych wyższych interwałach, czyli sto sześćdziesiąt i sto pięćdziesiąt dwa. W ostatnim czasie ten niższy poziom sto pięćdziesiąt dwa tutaj zaczyna nam ciążyć, jeżeli chodzi o ruchy spadkowe, więc będziemy spoglądali na dół, aczkolwiek ta tendencja dotycząca niższych szczytów, niższych dołków w tej chwili widać, że jest lekko tutaj za naruszona, bo w ostatnich dwóch dniach świece są powyżej tej linii poprowadzonej po szczytach, więc spoglądam na sto pięćdziesiąt dwa jako potencjalny opór. Kolejna grupa to surowce. No tutaj najczęściej zaczynamy od ropy, a ta w ostatnim czasie zaczyna zyskiwać na wartości. Ropa amerykańska W T I była przez chwilę poniżej sześćdziesięciu siedmiu dolarów za baryłkę, a teraz siedemdziesiąt dwa. To jest kandydat na najbliższy opór. Czy to będzie ruch korekcyjny? No trudno na to pytanie odpowiedzieć, bo z trendem na tym instrumencie to jest raczej ubogo. Jeżeli już, no to mamy pojedyncze silniejsze ruchy, które nawet w skalach tygodniowych gdzieś są zobrazowane, ale w ostatnim czasie to i tego brakuje, więc mamy poszczególne ceny, które warto było tutaj przypomnieć, czyli sześćdziesiąt siedem wsparcie, siedemdziesiąt dwa opór, a potem siedemdziesiąt dziewięć dolarów za baryłkę też jako opór. W przypadku ropy Brent widać odskok od siedemdziesięciu dolarów. Historia lubi się powtarzać. Znamy takie przypadki, sięgając do roku nawet dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale chyba lepiej tutaj dwudziesty czwarty przywołać. No, najbliższe ograniczenie, jeżeli dołek powstaje w zielonym obszarze, pomarańcz. siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt, siedemdziesiąt sześć dolarów. To jest ten obszar, gdzie ja bym się spodziewał dopiero jakiejś większej aktywności posiadaczy krótkich pozycji, ale też nie zdziwię się, podobnie jak to miało w przeszłości, jeżeli cena będzie próbowała wyjść powyżej osiemdziesięciu dolarów. Złoto, które w ostatnim czasie trochę nam tu wyhamowało, jeżeli chodzi o wzrosty. Tam przypomnę, że jesteśmy powyżej trzech tysięcy dolarów za uncję tego metalu i lokalnie na wykresach godzinowych widać, że pojawia się mała presja ze strony podaży, czyli trzy tysiące trzydzieści jest najbliższym ograniczeniem, a to może wpłynąć na rozbudowanie korekty zarówno w cenie, jak i w czasie. W czasie ona już jest rozbudowana, ale do, żeby móc sięgnąć na północ, to na pewno ten pomarańczowy obszar, ja już go tutaj opiszę stosownym markerem, trzy tysiące trzydzieści musi zostać pokonany. Dopiero wtedy będziemy mogli mówić o kontynuacji wzrostów na złocie. Jeszcze spojrzenie na srebro, które ostatnio podążało tym samym kierunkiem co złoto. Mamy ruch powrotny w stronę ostatniego przełamanego szczytu. To dobrze. Ja już tą czerwoną strefę przeciągam w prawo, żeby przypomnieć, że okolice trzydzieści dwa siedemdziesiąt w przeszłości to była duża aktywność podaży, a w tej chwili no, traktujemy to jako przysłowiową trampolinę do tego, żeby pojawił się nam nowy szczyt z ostatnich miesięcy. To nie są najwyższe wartości, sięgając daleko, daleko w przeszłość, ale mimo wszystko ten instrument jest też relatywnie wysoko, więc czekamy, czy uda się pokonać maksima z ubiegłego roku. Te są bliżej trzydzieści cztery dolary i osiemdziesiąt centów za uncję. Na koniec mamy indeksy. W przypadku DAX-a, czyli naszego zachodniego sąsiada, cena cały czas jest powyżej dwudziestu trzech tysięcy punktów. To oczywiście premiuje posiadaczy długich pozycji. Zakładamy, że byki mogą tutaj nam dalej ciągnąć w nieznane terytoria, aczkolwiek no ja zwracam uwagę też na te czarne świece, które, no co by nie powiedzieć, pokonują w dość szybkim tempie znaczną przestrzeń, patrząc w osi pionowej. Nie udało jej się w ostatnim czasie też zrobić nowych maksimów, więc może się okazać, że coś nam się tutaj szykuje na rzeczy właśnie, jeżeli chodzi o aktywność niedźwiedzi. dwadzieścia trzy tysiące pięćset punktów pozostaje aktualnym oporem. No, przepraszam bardzo, z tendencją oczywiście cały czas wzrostową, ale jeżeli cena zejdzie poniżej dwadzieścia trzy tysiące, no to ja będę musiał sięgnąć po niższe wartości, ale z tym poczekamy. Scenariusze spadkowe zostawiamy z boku, bo czerwone wsparcie tutaj ma pierwszoplanowe znaczenie i ono powinno dawać szansę bykom, żeby zrobić jakiś większy podskok na północ. Nasdaq, który jest po dość dużej wyprzedaży z poprzednich tygodni. Mamy w tej chwili presję na, na to, żeby wyjść i utrzymać się powyżej dwudziestu tysięcy punktów. Ostatnie dwie sesje to potwierdzają. Ostatnie szczyty, które, najbliższe szczyty, które mogę wziąć pod uwagę, gdzie te białe świece mogą się zakończyć, to jest bliżej dwudziestu jeden tysięcy punktów, ale myślę, że pytania z kategorii, czy jesteśmy w trakcie impulsu wzrostowego, oczywiście się tutaj będą pojawiały, czyli te czarne spadki mogły być już pełną korektą, aczkolwiek jest ona zrobiona pojedynczą strukturą falową. No, zasady jest, zasadą jest, że te struktury korekcyjne raczej są trójfalowe, no ale często zdarzają się też i takie przypadki, czy też okazjonalnie zdarzają się przypadki, gdzie mamy szybką korektę jedną falową. Tak długo jak cena jest powyżej dwudziestu tysięcy, która to jest przestrzeń potencjalnego wsparcia, to oczywiście z warianty wzrostowe na chwilę obecną mają pierwszeństwo na niższych interwałach. U S trzydzieści, o moim scenariuszu spadkowym oczywiście już powoli, może nie tyle zapominamy, co odkładamy go na bok, bo zobaczymy, co się wydarzy na czterdzieści trzy tysiące pięćset. Jeżeli tutaj pojawi się większa aktywność niedźwiedzi, no to zielona strefa znowu zyska na wartości, jeżeli chodzi o potencjalną przecenę trzydziestu spółek amerykańskich, ale tutaj scenariusz ten sam. Być może jesteśmy świadkami zakończenia ruchu korekcyjnego, a tym samym też powrotu na nowe ekstrema. Zobaczymy, czy ten optymizm jest na tyle duży, żeby rzeczywiście móc mówić o ataku na czterdzieści pięć tysięcy sto punktów. Tutaj potrzebuję trochę więcej informacji i czasu, szczególnie z uwzględnieniem ataku na niebieską strefę. S and P pięćset, sytuacja podobna, czyli mamy drugi tydzień wzrostów po oczywiście dość silnym i gwałtownym tąpnięciu z wcześniejszych tygodni. pięć tysięcy siedemset dwadzieścia przełamane, pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt to jest kolejny obszar oporu.
Ta niższa zielona strefa pięć tysięcy osiemset czterdzieści i raczej jako wsparcie bym ją traktował, czyli jeżeli uda się wyjść powyżej tego ograniczenia, czyli zrobić coś takiego, tak, czyli wyjście, przetestowanie tego z drugiej strony, to może być fajna trampolina do tego, żeby zacząć dyskusję o ataku na ostatnie ekstrema, a tym samym pojawieniu się nowego szczytu powyżej sześć tysięcy sto pięćdziesiąt punktów. Na razie są małe zmagania, wyhamowanie w okolicach pięć tysięcy osiemset czterdzieści, ale poczekajmy do sesji amerykańskiej, tam się trochę więcej wydarzy, czy dzisiaj będzie ona dodatnia, czy też ujemna. Na koniec sięgam po polski parkiet, który oczywiście oddal-, oddalił się od dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt do dwa tysiące sześćset punktów. Tam jest małe zawirowanie z zeszłego tygodnia, czyli korekta, ale ona zatrzymała się na poprzednim szczycie, czyli dwa tysiące siedemset. To daje oczywiście możliwość spoglądania dalej na północ, więc scenariusze spadkowe są zupełnie z boku, nawet jeżeli ktoś założy tutaj podwójny szczyt, ale według mnie trochę za wcześnie, żeby w ogóle o takich wariantach spadkowych tutaj mówić. Tak długo jak cena jest powyżej dwa tysiące sześćset punktów, a z uwzględnieniem takiego szybkiego wariantu testu tego poprzedniego szczytu, czyli dwa tysiące siedemset, no to złego słowa o naszym parkiecie raczej powiedzieć się nie da. To tyle, co ja przygotowałem na dzisiaj. Serdecznie dziękuję, zapraszam Państwa na nasze kolejne spotkanie.